Cześć. Tak wygląda Puszcza Bydgoska o poranku. W połowie marca 2025 roku. Oszroniona troszeczkę, temperatura minus 7 stopni Celsjusza. A ja oczywiście jestem w tym lesie za włochatką, ale bohaterką dnia wcale nie jest włochatka, a sóweczka. Pierwsze stwierdzenie tego gatunku w tych lasach nastąpiło około godziny temu. Powiem szczerze, że od lat szukałem tego gatunku w Puszczy Bydgoskiej. No i dzisiaj, 16 marca 2025 roku, posłuchajcie zresztą sami.